Witam w kolejnym odcinku AmiJazdy. Dzisiaj na warsztat biorę kartę A K pięćset plus, czyli akcelerator do Amigi pięćset. Zapraszam do oglądania. Karta A K pięćset plus przeznaczona jest do instalacji w Amidze pięćset lub w Amidze pięćset plus. Aby zainstalować kartę, nie potrzeba otwierać obudowy komputera. Wystarczy jedynie ściągnąć zaślepkę po lewej stronie ze złącza rozszerzeń i można już kartę zainstalować. Instaluje się ją przez to złącze, po prostu wciskając to złącza rozszerzeń w Amidze pięćset. No i oczywiście ta część wystaje poza Amigę. Co tutaj mamy na tej karcie? To jest część, która jest częścią górną. Mamy tutaj tak clockport w standardzie Amigi tysiąc dwieście. Do niego podłączamy różne urządzenia, które powstały dla clockporta, czyli na przykład zegor czasu rzeczywistego, ale na przykład również kontroler U S B. U góry mamy złącze rozszerzeń w standardzie Amiga tysiąc dwieście, do którego podłączamy am-, akceleratory przeznaczone do Amigi tysiąc dwieście. Możemy podłączyć szereg produktów Individual Computers, na przykład A K tysiąc dwieście dwadzieścia jeden, tysiąc dwieście trzydzieści dwa. Ale producent twierdzi też, że dopełnił starań, żeby działały Blizzardy, więc też można je podłączyć. Tutaj mamy wyświetlacz diagnostyczny, wyposażony jest w przycisk, który możemy sobie skonfigurować w oprogramowaniu karty. Z przodu mamy dwa złącza na karty Compact Flash. Pierwsze oznaczone jest jako boot, drugie oznaczone jako A U X. Do złącza boot instalujemy naszą podstawową kartę, gdzie będziemy mieli partycję systemową. Natomiast złącze A U X przeznaczone jest do karty, którą wykorzystujemy do wymiany danych z P C-tem albo z inną Amigą. No i to złącze jest hot swap, więc możemy instalować i odinstalowywać kartę podczas działania systemu. Workbench automatycznie tą kartę rozpozna i wyświetli. Co więcej, wyświetli tą kartę również, gdy będzie ona w standardzie P C z systemem F A T i nie trzeba doinstalowywać żadnych sterowników, ponieważ oprogramowanie karty A K pięćset plus nam to zapewni. I działa to zarówno w systemie trzy jeden, jak i jeden trzy. Po drugiej stronie karty znajdują się wszystkie chipy, w które karta jest wyposażona, między innymi procesor. Jest to procesor sześćdziesiąt osiem S E C zero zero zero, pamięci osiem mega RAM.
oraz osiem mega pamięci flash, w której jest całe oprogramowanie. No i mamy tutaj też szesnastobitowy port rozszerzeń, który przeznaczony jest do instalacji rozszerzenia X serve pięćset, czyli to jest karta sieciowa do Amigi pięćset. Karta wyposażona jest w nóżki. Po instalacji tej karty w porcie rozszerzenia Amigi pięćset nóżki powinny dotykać podłoża, także karta nie powinna się ruszać, powinna stabilnie stać na podłożu. Jest tu też takie pleksy ochronne, które ułatwia wkładanie compact flashy. No i właściwie tyle. Nie ma tutaj żadnej obudowy. Tak więc po instalacji ta część karty wystaje poza Amigę. Co więcej, jeżeli zainstalujemy akcelerator, to on również będzie wystawał. No dobra, no to ja w takim razie instaluję tą kartę w mojej Amidze pięćset i zobaczymy, jak to działa. Po instalacji karty A K pięćset plus w Amidze oraz włączeniu komputera pojawi nam się taki ekran. Możemy z tego, e, poziomu skonfigurować kartę, mm, oraz wybrać profil, zgodnie z którym będzie ona działała. Ale zanim to zrobimy, najlepiej jest przygotować sobie, mm, kartę Compact Flash z systemem, e, AmigaOS trzy jeden. E, AmigaOS trzy jeden jest, e, zapisany w pamięci karty A K pięćset plus i możemy bardzo wygodnie zainstalować sobie ten system, e, na karcie, e, na karcie Compact Flash. W moim przypadku jest to karta microSD podłączona przez przejściówkę. E, no to zobaczmy, jak to zrobić. E, w menu wybieramy opcję F siedem, Install Menu. No i mamy tutaj trzy opcje, e, F jeden, F trzy i F pięć. F pięć to instalacja sterowników do sieci, tego nie będę robił, ponieważ nie mam karty sieciowej. F jeden instalacja automatyczna, F trzy instalacja manualna. Mm, po wybraniu F jeden, co zaraz Wam pokażę, y, cała instalacja przebiega automatycznie. Jeżeli wybiorę F trzy, to wtedy wszystkie dyskietki instalacyjne systemu trzy jeden zostaną jakby zamontowane. No i sam będę mógł, e, przeprowadzić instalację z wykorzystaniem tych dyskietek. Ale ja wybieram automatyczną instalację.
No i w pierwszym kroku instalacji, e, obrazy, które są w pamięci, e, karty A C A pięćset plus, muszą zostać rozpakowane i przygotowane. To chwilę potrwa. Rozpoczynamy automatyczną instalację. Możemy wybrać, czy instalacja będzie w języku angielskim czy niemieckim. No i wybieramy, e, na jaki nośnik zainstalować. Ja w tej Amidze mam zainstalowaną kartę microSD, którą już wcześniej używałem, więc mam tutaj Amiga R D B Found, a rozmiar tej karty to trzydzieści dwa gigabajty i właśnie tą kartę użyję, więc wciskam teraz przycisk Install i cała instalacja przebiegnie teraz już automatycznie. Instalacja zakończona. Możemy teraz zrestartować Amigę. Wróciliśmy do menu. Nowy profil przygotowany do użycia z Kickstartem trzy jeden i z Workbenchem trzy jeden. Pod F dwa mamy Kickstart jeden trzy, pod F trzy mamy różne profile, e, związane z Amigą pięćset, pokażę je za chwilę. No i mamy też sześć profili, które samemu sobie można zdefiniować. Te profile F jeden, F dwa i F trzy, one właściwie nie są bezpośrednio modyfikowalne. E, No dobra, no to zobaczmy, jak to działa. Zainstalowałem Kick, e, Workbench trzy jeden, więc teraz, e, wykorzystam profil F jeden i uruchomię Amigę z Kickstartem trzy jeden oraz z Workbenchem trzy jeden z mojej karty S D. Tak to wygląda. Jak widzicie, zostały utworzone dwie partycje, W B trzy jeden i Work. I to są urządzenia C F zero i C F jeden. Mm, więc C F zero ma czterysta siedemdziesiąt megabajtów. File system, który został użyty, to P F S trzy.
Zarówno na, dla partycji systemowej, jak i dla work. Przy okazji mogę jeszcze Wam pokazać show config. Tak to wygląda w domyślnych ustawieniach. Czyli mamy jeden mega chip RAMu, czyli tu już jest rozszerzenie, ponieważ ta Amiga ma, to jest Amiga pięćset standardowa, która ma pół mega. Um, mamy pół mega, e, to jest slow RAM, no i siedem mega fast RAMu. Dobra, wróćmy teraz jeszcze raz do menu. Żeby to zrobić, restartujemy komputer i trzymamy lewy przycisk myszy. Jeżeli tylko zrestartuję bez trzymania przycisku myszy, no to po prostu Amiga się zrestartuje i nie będzie menu. Jesteśmy. Teraz chciałbym Wam pokazać jeszcze, jak przygotować kartę pod system jeden trzy. Jak już mówiłem wcześniej, system trzy jeden jest w pamięci karty, więc bardzo łatwo możemy go zainstalować. Natomiast jeden trzy nie jest dostarczony razem z kartą. Natomiast automatyczny proces instalacji przygotowuje już partycję pod system jeden trzy. Jest ona po prostu pusta i samemu należy ją sobie doinstalować. Żeby to udowodnić, wybiorę teraz F dwa po to, żeby uruchomić profil do systemu jeden trzy. No i zobaczycie, że system wystartuje, ale ponieważ nie ma dysku z systemem, niewiele tutaj nam zrobi. Więc teraz, żeby dokończyć tą instalację, musimy mieć dyskietkę z Workbenchem jeden trzy trzy albo po prostu jeden trzy. Czyli to jest taka dyskietka, jak była z każdą Amigą pięćset. Ja ją teraz zainstalowałem w komputerze, restartuję. No i system teraz wystartuje się z tej dyskietki. I następnie przekopiuję tą dyskietkę na partycję, o której mówiłem wcześniej, przygotowaną podczas autoinstalacji do systemu jeden trzy. No to uruchamiamy shella i zobaczmy, jakie tutaj mamy urządzenia. Partycja, o której mówiłem wcześniej, to jest partycja D H zero, rozmiar pięćdziesiąt mega, zajęta zero procent i nazwa W B jeden trzy. Na tą partycję skopiujemy zawartość dyskietki, z której wystartowałem system, czyli Workbench jeden trzy, i to powinno wystarczyć.
Kopiowanie zakończone. Rzućmy jeszcze szybko okiem, czy coś się pojawiło na partycji W B jeden trzy. Tak, mamy to, co chcieliśmy mieć. No to teraz wyciągam dyskietkę i restartuję i zobaczymy, czy wystartuje z karty Compact Flash. Proszę bardzo, mamy system jeden trzy. Dobra, wróciłem do menu, e, czyli jeszcze raz. F jeden uruchamia nam system trzy jeden, F dwa uruchamia nam system jeden trzy. Oba systemy są na, zainstalowane na tej samej karcie, w moim przypadku S D, ale może być też Compact Flash na różnych partycjach i nie musimy nic kombinować ręcznie z priorytetem, e, startowania ani nic takiego. Wszystko za nas zrobi karta. My tylko wybieramy F jeden lub F dwa. Pod F trzy mamy standardowe profile Amigi pięćset, czyli mamy zainstalowaną kartę A C A pięćset plus, ale chcemy, żeby nasza Amiga wyglądała jak zwykła Amiga pięćset z różną konfiguracją pamięci. Mm. Mamy tutaj, e, konfigurację od F jeden do F pięć. No i tak, e, F jeden to jest Kickstart jeden trzy, pół mega chip RAMu, pół mega slow RAMu. Później mamy standardowo Amigę pięćset, czyli Kickstart jeden trzy i pół mega chip RAMu. Później mamy Amigę z jednym megabajtem chip RAMu. No i później mamy dwie konfiguracje z Kickstartem jeden dwa. Em, Kickstart jeden dwa zarówno jak i Kickstart jeden trzy jest już w pamięci karty, więc nie musimy go tutaj, e, sami przygotowywać. Możemy też wybrać sobie, czy nasza Amiga jest P A L czy N T S C. Możemy włączyć Action Replaya lub H R T Mona. E, możemy też zdecydować o konfiguracji stacji dyskietek. E, mamy tutaj kilka opcji. Możemy mieć tylko z D F zero, czyli wtedy, e, D F jeden nie będzie widoczna. E, jak również inne stacje. Akurat w tej Amidze, na której nagrywam, mam, e, podłączony D F jeden na zewnątrz i jest to Gotek, dlatego pokazują mi się tu D F zero, D F jeden. E, możemy też sobie wybrać, e, boot selector i to będzie taki sprzętowy boot selector, który sprawi, że stacja na zewnątrz D F jeden będzie widoczna jako D F zero, a D F zero nie będzie wtedy w ogóle dostępna. No i wreszcie możemy wybrać sobie, e, jakie jest taktowanie procesora.
E, opcje, które tutaj widać, e, to są opcje, e, które muszą być mniejsze niż glo-, w globalnych ustawieniach maksimum, które zaraz Wam pokażę. Czyli ja mam tutaj, mam maksimum ustawione na dwadzieścia jeden megaherców, więc mogę wybrać siedem, czternaście, dwadzieścia jeden. Gdybym przestawił to maksimum na więcej, no to mógłbym tutaj również wybierać, e, kilka dodatkowych ustawień. E, I to jest wszystko dostępne z tego menu. Tak to działa w Amidze pięćset. Jeżeli mamy kartę A K pięćset plus zainstalowaną w Amidze pięćset plus, to menu wygląda tak samo, natomiast działa troszkę niezgodnie z tym, co jest napisane. E, mówiąc w skrócie, e, tyle ile mamy chip RAMu w Amidze pięćset plus, to zawsze będziemy mieli. A K pięćset plus nam nie ograniczy tego chip RAMu w żaden sposób, czyli jeżeli mam dwa mega chip RAMu, czyli jeden na płycie, jeden, e, pod klapką, zawsze będziemy mieli dwa mega. Nawet jeżeli wybiorę sobie tutaj konfigurację F dwa z kickstartem jeden trzy i z pół mega chip RAMu. Więc tak naprawdę w tym menu w przypadku Amigi pięćset plus wybieramy tylko, czy chcemy mieć dodatkowe pół mega slow RAMu, czy nie. No i oczywiście jest to slow RAM, który jest udawany na karcie A K pięćset plus. W żadnej z tych konfiguracji nie mamy włączonego, e, kontrolera I D E, więc, e, jest to tylko i wyłącznie stacja dyskietek lub stację dyskietek, jeżeli mamy więcej. Dla przykładu wezmę tutaj F jeden, no i pokażę Wam, co się stanie. Oczywiście, e, mamy standardową Amigę. E, po co w ogóle jest potrzebne to menu? No, czasami może się zdarzyć, że jakaś gra lub demo nie będą działały z dołączoną, e, tą całą, mm, częścią karty A K pięćset plus, która nam rozszerza naszą Amigę, więc wtedy możemy sobie jakby na chwilę zdowngrade'ować naszą konfigurację. No i jest szansa, że to demo lub gra będzie działało i nie będziemy musieli w-, odłączać od Amigi, e, karty A K pięćset plus.